My witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z DCI Last Alliance, gdzie właśnie dopadła mnie największa zmora grania w mody lotrowe, a mianowicie trolle, znaczy w mody lotrowe na metku. Trolle, trolle, trolle w podwójnych ilościach. Już w poprzednim odcinku miałem z nimi starcie i okazało się, że przynajmniej te śnieże są dosyć odporne na strzały. Zobaczymy, jak będzie z tymi. Mają, chyba tamte miały 6 hit pointsów, te mają 5. Mają chyba tyle samo tutaj obrony. I chyba podobny atak. No, to cóż, no, poprowadźmy to sobie, miejmy to już za sobą. Moje piękne posiłki. Miało być dobrze, pięknie. Jeszcze zasadzka to jest. Gdzie oni są? Tu. Strzelać. Biec i walczyć z nimi. Rozstawcie się tu, będzie lepszy widok dla was. No, dawajcie, widzę, że jednostki strasznie się bagują na tym modzie. Czy bardziej niż na zwykłym metku. I na zwykłym Ferage'u. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie. Drugi oddział trolli sobie czeka. Więc może spróbujemy go rozstrzelać.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Ciebie tu. No to jest dowódca i dlatego on się trzyma z tyłu. Trzymał się z tyłu. Kurwa, zostawcie mi ten oddział! Miały być posiłki, co nie? Więc ja będę musiała cofnąć te oddziały i je przeszkolić. Bo tylko w jebanym Imladris mogę je kurwa werbować i przeszkalać. Ja pierdolę. Przepraszam. Ja czuję, że ta gra mnie w tej chwili nienawidzi. To jest złośliwość.
Rozumiem, że to grupa Toma, Berta i kogoś tam jeszcze, nie pamiętam jak ten trzeci się nazywał. Bo kurwa siedzą w tym samym miejscu, czyli wychodzi na to, że 3000 lat siedzieli na dupie w jednej jebanej jaskini przy drodze. Są 7. Dobra, jak jesteście upośledzeni, nie potraficie z nimi walczyć, strzelając z łuków, to zacznijcie normalnie walczyć. Wręcz. 7 ciągle. Bo niech jedno, że przynajmniej się wycofał od nich czy coś. Żeby przynajmniej jedni mogli strzelać. Świetnie. Strzelać. 18. Tutaj nikt nie patrzy w troli. Czy one są mocniejsze? Chyba nie. Cały oddział padł.
For the glory of Lindon. Units, sally forth!
Czemu? Kurwa mać, kazałem nikogo innego w międzyczasie atakować, a oni dalej biegli za tym jednym.
If we continue like this, we will smash the enemy. We've lost half of our men.
Dobra, zaczęły padać. Jej. Jak kurna miło.
The enemy are badly They have lost half their men. If we continue like this, we will smash the enemy.
Jest mi smutno tak strasznie. W tym momencie, jak patrzę na tą walkę, tak mi kurewsko smutno jest. Nie. Nie, po prostu nie. Jeszcze się okaże, że któryś z tych generałów mi umarł w międzyczasie. Pewnie. Się go zabijcie. O dziwo wszyscy chorąży przeżyli.
Good tidings. This is a clear victory.
To jest zaskakujące. 152 elfów. Idę się wyżyć na Discordzie, dajcie mi sekundę.
An honorable, glorious victory.
Wyżyłam się, już wszyscy wiedzą, że gram w Age'a teraz.
Your orders, my lord.
Wszyscy przeżyli, dobrze. Ale to oddziały przeżyły, mogę ich przeszkolić.
Honor.
Szkoda, że żadnego doświadczenia nie zdobyły. Przynajmniej ja bym jakąś rekompensatę za to, że muszę je cofać. Przepraszam.
Your orders, my lord. Without question.
Przynajmniej tyle, że oni teraz tą dużą armią sobie stąd pójdą.
It will be an honor defeating you,
Prawdopodobnie sobie stąd pójdą. Mam nadzieję, że sobie stąd pójdą.
my lord.
Tutaj nie będę nic werbowała. Potrzebuję tego. Bardzo potrzebuję tego. Zakończmy turę. Ostatnie trzy odcinki mam troszkę wrażenie, że są dla mnie pechowe. Czy może nawet więcej niż 3. Albo to ja tak lamię. Sobie mogłem spodziewać się tych pierdolonych orków. Kalele... Co? I te niektóre imiona to są straszne łamańce językowe, serio. A ludzie narzekają, że niby Aragorn jest trudny imię do zapamiętania. Macie to. Kaelamondorion. W sumie nie aż tak źle, jak się powtórzy to parę razy. Chodź, przygarniam cię. Dołączysz do drużyny pierścienia, która zaraz wyruszy stąd jeszcze raz.
Yes, my lord.
Tylko ich przeszkolę. Się samoczynnie uzupełnili tak. Miło. Miło, że jeden się sam uzupełnił do maksa, dobra.
Okej.
Orders. As you wish.
Idźcie tędy jakoś.
We can go no further today.
Yes, my lord. If only I could. I cannot do that.
Art Gallery. Dobra. Gdzie mi ten Daeron się pojawił? W ogóle. Okej. Ale jak wygląda moje drzewko rodziny? Tylko zapiszę, bo zawsze drzewko rodziny może spowodować crasha. Czy coś. Oj! O! Okej. Jestem miło właśnie zaskoczona. Zrobili całe drzewko Noldorów od... Znaczy nie jestem pewna, czy całe. Zrobili drzewko od Finwego. Czyli tak, mamy Wysokiego Króla Finwę. Potem mamy tutaj Feanora. Nie mamy synów Feanora zaznaczonych. Okej, ale mamy Fingolfina, który umarł tym, że zaszarżował na Morgotha, bo załamał się tym, że elfy przejebały i tak się wkurwił, że ogólnie jak jechał do Angbandu, to orkowie spierdalali przed nim, mimo że był sam. Tutaj jest Fingon, Turgon, władca Gondolinu, Finarfin, Angron, Doret, Gil-Galad. Gil-Galad ma strasznie dużo dzieci. Okay. A i właśnie, mamy tutaj także tą stronę, że tutaj mamy Turgona, władcę Gondolinu, jego córka z tym, z Tuorem, człowiekiem, to jest człowiek, nie elf, jakby co, z Tuornem się hajtnęli i dzieckiem był Eärendil, który z Elwing się hajtnął. Elwing była wnuczką Berena i Lúthien. No i od nich jest Elros, czyli daleki przodek Aragorna, i Elrond. No dobra. Fajnie, fajnie, że to tak zrobili.
My lord.
Your attention is an honor, noble ally.
Dobra. Przeszkolimy, choć na razie zostaną tylko pancerze oni. I potrzebuję odłożyć pieniądze na Na budowę tego. Co mam nadzieję do tury będę mogła zrobić. Więc koniec tury. Znowu. Czemu ta armia inwazyjna idzie na Numenor, kiedy inwazja jest na Rohavion? Wschód! Powinniście iść na wschód, nie na północ. Tylko że jesteście tak nieogarnięci jako ci Wildmeni, że nie ogarniacie mapy. Nie wiecie nawet, gdzie jest północ. Akcept.
My lord. Yes.
Idziecie tędy.
We'll make camp here.
No i teraz w końcu mam pieniądze, by zbudować to. Jej! I teraz znowu weźmiemy
Your orders, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
teraz jeszcze więcej dowódców, bo czterech.
Ordered.
<laughs> Idziecie na południe.
With honor, we can go no further, my lord.
Nie wchodźcie na żadne trolle. Proszę was.
This tower will keep vigil over the lands. Making camp here.
My lord. Approaching quietly.
To zajęli orkowie.
Tomorrow's journey planned out.
Ha! Dobra, to jest okej. Nie pozdobywali ważniejszych ośrodków, ale coś za południowy Rudaur, super nazwa miasta,
Your orders, my lord.
zostało
My lord.
zajęte przez orków, tak? Orków? Aha.
Yes, my lord.
Ale chyba to olejmy i ominiemy to na razie. Pójdziemy. Naszym celem jest tutaj odzyskanie Ost-in-Edhil i zajęcie Burus.
Yes, my lord. Impossible.
Orders.
To są takie cele przede wszystkim. I oczywiście mnie zaatakowali.
We should retreat. We'll make camp here. We should withdraw. We can go no further today.
Tak czy siak niech idą. Nawet z tymi poniesionymi stratami.
Dobra.
My lord. By your command.
Idziecie tędy po prostu.
Yes, my lord.
Idziesz tu.
Yes. Without question. Yes.
Hello. Ładna karta dowódcy. Generała portret jego.
Your orders, my lord.
Idziecie tu. Stawiacie wieżyczkę.
Yes. This tower will keep vigil over the lands.
A, krasnoludy tu przyszły.
Yes, my lord.
Okej.
With honor.
Co ja mogę zaatakować to?
Your orders, my lord.
Hootsman, bonny day, is it no?
Dobra, jeśli za turę nie zaczną... A nie, neutral jest. Dobra, to... Może olejmy. Nie potrzebuję napadów jeszcze na
Your will, my lord.
My lord.
Rivendell. Stój sobie tu.
Approaching quietly.
Strasznie taki last stand udało mi się zrobić. No dobra. Save. Zacznijmy od gadania z
Your orders, my
Aye, my friend.
krasnoludami.
What can we do for you? An extremely pleasing agreement to reach. Aye, farewell.
Dobra. Możemy... Poważnie?
We should retreat.
I nic nie dojdzie.
We'll make camp here.
Zostaną wybici.
Fall back and regroup. We can go no further today.
Ech. Ja sobie chrupkę zjem. Mam tę podróbkę... Jak się nazywały? Chilosy? Te takie do mleka chrupki okrągłe z tym, z miodem.
Yes, my lord.
Yes. Making camp here.
A widzę chyba respawn armii.
Hail and well met, noble sire. Hootsman, bonny day, is it no?
Inwazja pod zakończyła się sukcesem.
Yes, my lord.
Orders.
Dobra, i spróbujemy tak.
Yes, my lord.
It's good to see you.
Aye, farewell.
Your will, my lord.
Potrzebuję więcej pieniędzy.
Yes.
Widzicie tu na razie.
Your orders, my lord.
Ci idą tu.
We shall continue tomorrow.
Znaczy, no, przeklikam teraz parę tur po prostu. Co innego mogę zrobić specjalnie. No, zbiorę, żeby mieć te 10 tysięcy, powiedzmy. Tak około. I spróbuję za 10 tysięcy kupić od nich, może się zgodzą. Znaczy, bo ja tego potrzebuję. Serio, tego potrzebuję. Moi kowale chcą wrócić do domu. W ogóle ten region jest chyba traktowany jako miasto. Znaczy Ost-in-Edhil jest traktowany jako miasto. Co jest do dupy, patrząc na to, że tam kowale są i w ogóle najlepsze pancerze, więc sobie powinnam sam werbować Noldorów, a nie mogę.
Yes, my lord.
Bo to jest jako miasto, tak, Ledgestone.
Your orders, my lord.
My lord. As you wish.
A nie miałem czekać. Zapomniałam. Jestem najbardziej zaawansowaną frakcją. Interesujące.
My lord. Approaching quietly.
Trochę się tu zmniejszyła ilość armii. Można by spróbować to zaatakować w najbliższych turach. Ale serio, chcę to Ost-in-Edhil. Chcę mieć tak ładnie połączony mój kraj. <laughs>
The enemy has surrounded us.
Nie mam tam nic do obrony.
We are besieged.
Ni chuj.
Yes, my lord. My lord.
It's always good to see you.
Dajcie mi to. Give region. Ost-in-Edhil.
A, te 9000.
Good day.
Dobra.
Your orders, my lord.
Yes. This tower will keep vigil over the lands.
To robimy tak.
Your will, my lord.
Was łączymy.
Orders.
Was też.
Your will, my lord.
Yes, my lord.
Orders.
We're combining forces.
Harpia generałów.
Your will, my lord. Orders.
Your orders, my lord.
My lord. Orders. My lord.
By your command. Merging armies, my lord.
Niskie podatki. Budujmy im to.
Yes, my lord.
Idziemy jeszcze raz tu.
Your orders, my lord.
Tym razem może się uda.
As you command.
Może. Tak wiem, w ogóle nie reaguję na to, że straciłam ten Harlondon. Nie wiadomo, jak to się nazywało. W każdym razie straciłam część Lindonu, aczkolwiek w tej chwili nie mam jak zareagować. Muszę się pozbyć tych pierdolonych ludzi z Enedwaith i wtedy mogę wysłać wojska wszędzie indziej.
Yes, my lord.
Stań tu.
Yes. Making camp here. This tower will keep vigil over the lands. To battle. Ships ready.
Żeby jedyne co garnizon stąd mogłabym wysłać, tylko tutaj mogą zaraz ci przylecieć i też mnie zaatakować. Może kolejny być respawn. Tutaj Haradu. Nie, to głupie są te respawny, jednak tak stwierdzam, denerwujące.
Your orders, my lord.
Bo to nie jest tak, że oni przypływają sobie, znaczy może przypływają, ale muszą... Bardziej to wygląda, jakby oni byli respieni gdzieś tutaj. Tu gdzieś i wysadzali się od razu i atakowali. To jest głupie strasznie. I to na pewno jest teraz, bo i dowódca jest wyraźnie zrespiony. Bo ma jako gwardię oddział zwykły, a nie gwardię generalską frakcji.
Yes, my lord.
As you command.
My lord speaks.
I will only address you in battle.
Koniec tury jeszcze raz.
Co?
We have conquered, my lord.
O! Okej, to mi się podoba. Jak miałem mindfucka, że Harlond. Dobra. Czyli pojawiła mi się tu armia, która broni tego miejsca.
Come and get me.
Dobrze. Jak zaatakujecie jeszcze raz. A nie, nie ogarnęli zadowolenia. Tak to wygląda, dobra. Tutaj to im zbudujmy, bo trochę są niezadowoleni. A tutaj nie bardzo mam wam co budować. Zmniejszam podatki. Żeby to jest jakiś przyrost ludności był, tam będzie przy szkole.
I respect you, my enemy.
Ci się pojawili tutaj.
I respect you.
Your orders, my lord.
Co mam zrobić? Czekać. Czekać, bo jak się ta spróbuję zaoblegać, to oni prawdopodobnie
Yes, my lord.
It will be an honor defeating you.
mi zaatakują i będę walczyła z dwiema dużymi armiami. A moje armie specjalnie silne nie są, jak można było zobaczyć.
Your orders, my lord. Your orders, my lord.
W dotychczasowych starciach
Splitting our forces. Well, my hiding from the enemy.
ja bym sobie przeorganizowała siły tylko.
Yes, orders, my lord. As my lord. Orders, by your orders. Merging armies, my lord.
Dobra. I tak. Jak to padnie, to armia Gil-galada musi iść na północ, Nimrody zebrać dodatkowe siły. I tutaj zaatakujemy. Bo, znaczy mogę iść naokoło i tędy atakować ich, ale chyba bardziej od strony Imlady atak ma sens. Tak mi się wydaje przynajmniej. Będzie pół kampanii użerania się z dzikimi ludźmi zamiast Sauronem. Kiedy wielki władca ciemności...
Perhaps we could sort our differences this time.
Nie. Nie, spierdalaj.
We understand. Good day to you.
Tak jak długo istniejecie, będziecie mi plądrować osady, więc spadać. I to nawet nie wasza wina do końca, tylko skrypty. Jej! Kiedy nie mogę z kimś zawiązać pokoju, bo i tak będzie mnie atakować, bo skrypty. Ja nie tyle będzie mnie wojskami atakować, co po prostu będę miał ataki zniszczone budynki, bo skrypty. Jej!
Kolejna armia generałów mi się tworzy. Jest, to się rozbudowało, świetnie. Budujmy market. Dobra.
Yes, my lord.
Tu zaczynam oblegać.
To battle! We shall prevail. Yes.
9 tur. Oni nic więcej chyba nie mają.
My lord.
A nie mają tur.
Impossible, my lord.
No dobra. A, już są bitwa. Okej. Jednakże to wielkie starcie. Już w kolejnym odcinku. Tutaj teraz podziękuję za uwagę, ponieważ chcę pomontować te odcinki i pójść spać. W każdym razie cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z DCI Last Alliance. Mam nadzieję, że zakończymy w końcu tą wojnę z Enedwaith. Patki!